Sosnowiec?
Zgrany zespół i opanowane do perfekcji zagrania pod koszem to główne atuty młodych koszykarek ze szkoły podstawowej nr 45 przy ulicy Czeladzkiej. Osiągane przez nich wyniki są świetnym dowodem na to, że sport i naukę można pogodzić.
Wśród tej grupy, tej dwunastki, która walczyła w Trójmieście, rzeczywiście są bardzo dobre absolwentki, ponieważ część tych dziewcząt kończy szkołę naszą w tym roku i wśród piątki są dwie bardzo dobre uczennice, najlepsze ze szkoły.
Dobrymi ocenami mogą pochwalić się też młodsze koszykarki z zespołu. Dzięki stworzeniu klasy usportowionej wszystkie mogą trenować i rozwijać się pod okiem wykwalifikowanych szkoleniowców,
Trenerka przyjechała do mnie do szkoły, bo tutaj się dopiero przeniosłam na ten rok do piątej klasy. No i trenerka przyjechała do szkoły i wzięła parę dziewczyn, zaprosiła nas do siebie. Biegałyśmy, skakałyśmy w dal, ona wybierała dziewczyny.
które trenują teraz 4 razy w tygodniu po 90 minut. Ten systematyczny wysiłek przekłada się na liczne sukcesy.
W tym roku pierwsze miejsce we Włoszech, drugie miejsce w Wiedniu, pierwsze miejsca w ogólnopolskich, więc mówię, to jest ciężka praca dziewczyn. One wiedzą, o co walczą, o co pracują, wiedzą, że niektóre z nich może uda się grać zawodowo.
W zawodowym stylu sosnowieckie koszykarki wywalczyły na parkiecie Ergo Areny tytuł Mistrzyń Polski. W turnieju Energa Basket Cup doceniona została również nasza rozgrywająca.
Bardzo mnie cieszy ten fakt, że to ja zostałam właśnie najlepszą zawodniczką, chociaż i tak uważam, że wszystkie dziewczyny naprawdę dobrze zagrały.
A przy okazji udziału w gdańskich rozgrywkach zdobyły nowe doświadczenia.
Zawody były bardzo miłe, fajna atmosfera i było dużo przyjaciół z innych drużyn i mogliśmy porozmawiać, powymieniać się telefonami i mecze też były bardzo fajne i nam się to podobało.
Jest więc szansa, że również w przyszłym sezonie koszykarki JAS FBG Sosnowiec powalczą o najwyższe cele.